Giełda Komentarzy Ekstra, minęła siedemnasta pięć. Mariusz Gzyl, witam Państwa. Dziś tak troszkę przedświątecznie, czyli porozmawiamy o tym, czego zapewne w wielu firmach brakuje. E, brakuje humoru i wtedy, kiedy trzeba, dosyć luźnej atmosfery. Okazuje się bowiem, e, że zbadano to, jak humor i zabawa poprawiają nastrój e, i okazuje się, że odgrywają one bardzo istotną rolę w zwiększaniu efektywności. Według ankiety przeprowadzonej przez amerykańską firmę Accountemps aż dziewięćdziesiąt sześć procent osób na kierowniczych stanowiskach uważa, że osoby z poczuciem humoru mają lepsze wyniki od osób ponurych. Udowodniono również, że uczestnictwo w wesołych grach i zabawach zwiększa kreatywność i zadowolenie z pracy. Czy tak jest i dlaczego te mechanizmy nie są powszechnie stosowane? Szczególnie, że mamy kryzys, czyli taki dosyć smutny czas. O tym będziemy rozmawiać z panią Malwiną Użarowską, trenerem biznesu i ekspertem komunikacji wewnętrznej. Kłaniam się, dzień dobry. Oraz z panem Arturem Skuchą, prezesem Persolog Polska, również trenerem menedżerów. Jak to jest? Bo przyzwyczailiśmy się do tego, że jak trafiamy na przykład do korporacji, to jest taki pruski dryl, wojskowe wychowanie, system falowy, spychanie odpowiedzialności z góry, z góry na dolne poziomy. I to wszystko tak się odbywa właśnie, no nawet nie można powiedzieć, że beznamiętnie, bo wy, namiętnie, ale ta namiętność raczej przypomina wyś, wyścig szczurów niż poczucie pewnego luzu.
Zgadza się, że pojawia się wtedy również żart, ale może być to żart sarkastyczny, prawda?
Mhm.
My nie jesteśmy zbyt wesołym narodem, generalnie rzecz biorąc.
I wesołych ludzi się u nas nie lubi w narodzie, prawda?
Tak, znaczy na drugim biegunie są oczywiście Amerykanie, tak, którzy, którzy bardziej powierzchownie traktują.
Mhm. No, mają to swoje keep smiling z kolei.
Tak, tak.
Mhm.
No my Europejczycy jesteśmy bardziej, bardziej głębocy, można by tak powiedzieć. I y, dowcip, humor jest u nas w cenie, ale który jest bardziej może wysublimowany. I y, pozytywne myślenie, które przez wie, wiele lat, praktycznie jeszcze do końca lat osiemdziesiątych uważane było za panaceum na, na wszystko, okazuje się, że nie jest do końca zdrowym zjawiskiem.
Mhm.
I my nie mówimy tutaj, to co jest zdrowe w firmach, to jest luz, relaks i poczucie humoru związane z pewnym swobodą pracy i poczuciem, że jest się w takim miejscu w organizacji, w którym potrafi się robić to, co, co lubię robić, umiem robić najlepiej, a przede wszystkim to, że nie jestem trybikiem w maszynie i to, co robię, jest cenne.
Mhm. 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 No właśnie. Dokładnie tak. No ale do tego to potrzeba porządnego działu H R, który jak rekrutuje, to rekrutuje takie osoby, które są menadżerami dlatego, że mają umiejętności, żeby kierować zespołami ludzkimi, A nie dlatego, że skończyły tę czy tamtą szkołę i ktoś im wmówił, albo pracują już kilka lat i sukcesywnie e, awansują.
Mhm.
Wiele osób chyba w polskich przedsiębiorstwach jest nie na swoich miejscach. Jak widzę, stojąc w korku, a te sfrustrowane twarze w samochodach klasy średniej, a współczuję tym ludziom. Co oni tam robią?
No, wydaje mi się, że to jest rzecz, od której naprawdę trzeba by zacząć. Jeżeli robimy w życiu coś, co nie sprawia nam zadowolenia, nie jesteśmy do tego stworzeni na dodatek.
Już Chińczycy wymyślili, zrób ze swojego hobby zawód, a nie będziesz musiał pracować.
Nie, tak. Dokładnie.
Tego się trzymamy.
I, i, I jeżeli mamy taką sytuację, no to trudno tu jeszcze o humor tak naprawdę.
Mhm.
I takie cząstkowe traktowanie.
Ale panie Arturze, robię, bo muszę, no bo trzeba zapłacić ratę, żona będzie chciała futro na gwiazdkę, et cetera.
No tak, no bo trzeba zapłacić raty, tak, tak. I tu się już zaczyna proces rekrutacji na przykład. To, co my menadżerom mówimy, że proces rekrutacji często jest grą.
Mhm. Mhm.
Ktoś chce dostać pracę, no bo musi pracować, tak? I w tym momencie, jeżeli nie stosujemy jakichś profesjonalnych narzędzi rekrutacyjnych, gdzie sp- sprawdzimy osobowość tego człowieka, czy on tak naprawdę będzie zadowolony na tym stanowisku pracy, czy ma ten swój potencjał, czy jest go na dłuższą metę w stanie utrzymać, no to już popełniamy pewien błąd, bo tak naprawdę każdy chce jak najlepszą pracę.
Mhm. Mhm.
I jeżeli to byśmy przeskoczyli i, i nadali temu jakiś profesjonalny wymiar, to mamy pierwszą rzecz jak gdyby za sobą.
No dobrze, ale gdzie przebiega granica? Bo ja rozumiem, że to, o czym mówiła pani Malwina, damy palec, bo to wszystko zależy od człowieka.
Mhm. Mhm. Zgadza się.
I damy palec, a tamten weźmie całą
Umiar.
Mhm.
rękę i a, zacznie to wykorzystywać w niecnych celach, czyli żeby się jak najlepiej poobijać, niekoniecznie być efektywnym.
Właśnie.
A jak zadbać o to, a, żeby ten zespół był faktycznie zgrany, a jeżeli ktoś
Mhm.
Tak.
odstaje dlatego, że się obija, a nie ma poczucia humoru i myśli sobie, że ja mam luźnego szefa, to mogę sobie pozwolić
Mhm.
Mhm.
na, na więcej.
No tak, ryba psuje się od głowy.
Tak.
Często tak jest.
Mhm.
Jeżeli już osoba zarządzająca nie wykazuje tego minimalnego poziomu optymizmu, żartu i humoru i wszystko traktuje bardzo sztywno, to się oczywiście przekłada.
Mhm. Mhm.
Yy, namawiamy do czegoś, żeby zachować przede wszystkim umiar, tak?
Mhm.
Jeżeli my nie stosujemy żadnych systemów, nie pracujemy z ludźmi systemowo i nie mamy żadnych celów, no to wprowadzenie samych elementów żartu, humoru i zabawy też nie przyniesie zamierzonego celu, tak?
Mhm.
To musi być jakieś celowe działanie. Natomiast y, trzeba po prostu zacząć od siebie i to jest coś, co my mówimy osobom zarządzającym.
Czyli trzeba być Czechem po prostu, takim e, osobą, która ma dystans do siebie, która potrafi się śmiać.
Właśnie ten dystans, e, spojrzenie w lustro, czyli ta refleksja, to jest coś, czego nam troszeczkę brakuje.
Mhm.
My jesteśmy bardzo ambitnym narodem i chcemy bardzo dużo osiągnąć.
Zdecydowanie. W badaniach wypadamy rewelacyjnie, tak.
Tak, w bardzo krótkim czasie. Ja zajmuję się w Niemczech też takimi działkami pewnych inteligencji, na przykład i, i kształcenia ludzi w technikach e, zapamiętywania.
Mhm. Mhm.
Mhm.
E, zetknąłem się z takimi statystykami, które potwierdzają, że Polacy są jednym z najinteligentniejszych narodów w Europie. Tak?
To skąd tyle kawałów o Polakach?
Jeżeli chodzi o I Q. A to to sobie, tak, jeżeli chodzi o I Q.
I Q, tak. I zaradność, tak.
Natomiast nasza inteligencja emocjonalna, no to już jest troszeczkę inna
Mhm.
Mhm.
sprawa. Tak wynika przynajmniej z naszych obserwacji, z pracy z menadżerami, gdzie pracolog ma porównanie, bo na całym świecie pracuje.
Dobrze. A uważamy się za pępek świata, uważamy się za ludzi specjalnego znaczenia, chcemy być specjalnie traktowani.
Chodzimy na burmuszeni, a jak dostaniemy kawałek władzy do kieszeni pod tytułem papier na menedżera, a to nagle wyżywamy się na podwładnych, bo teraz to my udowadniamy, lecząc, jak sądzę, swoje kompleksy.
Mhm.
Jacy to jesteśmy doskonali. A jest na to lekarstwo?
To lekarstwo zwykle znajduje się w gabinecie coachingowym, na który dobra organizacja jest w stanie wysłać, tak?
Ale pani Malwino, to jest tak samo jak z terapeutą czy z psychiatrą.
<laughs> Mhm.
Ktoś ma problem, bo ma głęboką depresję, ale przecież powie, ja nie jestem chory psychicznie, tak?
Mhm.
Zazwyczaj trafia do takiej osoby wtedy, kiedy już jest naprawdę bardzo źle.
Dlatego,
Jak pani teraz zamierza wytłumaczyć dyrektorowi firmy, że powinien skorzystać z coacha?
mhm. Dlatego mówiłam o coachingu, tak?
Mam pewien, jestem, gdybym był kiepskim dyrektorem,
Najlepszy.
Mhm.
to bym nie był dyrektorem, no.
To znaczy, ja uważam, że ten proces powinien się zacząć znacznie wcześniej, czyli ja mam nadzieję, że większość dużych firm już opracowało strategię komunikacji na dwa tysiące dwunasty, bo to jest, to jest u nas cały czas niedoceniane. I praca z zespołami, z, czy to jest korporacja, czy to jest mała firma, zaczyna się od komunikatów.
Mhm.
I y, słowa niewypowiedziane, no, <laughs> tu bym się może spierała, ale nie o tym jest ten program.
Słowa niewypowiedziane nie istnieją. No, po prostu nikt nie jest jasnowidzem, tak? Czyli od tego zaczynamy, że dbamy o komunikację.
Oczywiście, oczywiście, natomiast strategia komunikacji zakłada również to, co się dzieje z pracownikami, kiedy my wysyłamy komunikat negatywny i pozytywny.
Mhm.
I impreza integracyjna, czy, czy stworzenie jakiejkolwiek fety, czy świętowanie sukcesu, czy zajęcia z kreatywności na zespołów twórczych, to jest pewien komunikat, który wysyła firma do swoich pracowników.
Mhm. No dobrze, teraz częściej wysyła taki, że w... trochę za dużo was tu pracuje, a mamy kryzys.
Mhm.
Mało tego, podnoszą nam tak jak dzisiaj składkę rentową, no i już teraz wszyscy jęczymy, że te dwa procent spowoduje sto tysięcy bezrobotnych.
Mhm. Tak.
Można się spierać, jak wielką bzdurą są
Mhm.
Mhm.
twierdzenia pracodawców. Natomiast jak wysłać komunikat do pracowników? Nie spodziewajcie się niczego dobrego, bo dobrze to już było w wielu procentach firm dzisiaj, teraz, nawet przed świętami. Tak się dzieje.
Mhm.
Ludzie dostają kwity pod tytułem rozwiązanie umowy o pracę.
Tak. Tak.
Jest nam przykro, sytuacja na rynku.
Mhm.
Jeżeli mogę, chciałbym się posłużyć dwoma przykładami odnośnie tego żartu i humoru, żeby nawiązać do tego, co się teraz też dzieje.
Mhm.
Szkoląc wiele firm mniejszych i średnich, miałem do czynienia z sytuacją, gdzie szef siedzi po piętnastu latach, gdzie ma piętnaście lat tych samych pracowników, jest około dwudziestu osób i my jako firma szkoląca też posługujemy się żartem, humorem, żeby te
Mhm.
Mhm.
relacje jakoś tam nawiązali i się okazuje, że nikt się nie śmieje. Tak. Gdzie pokazujemy ćwiczenia i bo wszyscy się boją.
Panie Arturze, jak byłem taki, to tata mi powtarzał, pamiętaj synku, ludzi inteligentnych poznaje się po poczuciu humoru.
Próbowałem to testować na nauczycielach i tak różnie bywało, ale rozumiem, że zgadza się pan z tym twierdzeniem.
Tak. Ewidentnie. Jeżeli mamy sytuację, że gdzie taki polski typowy pracodawca nigdy swojej załogi nie zaprosił nawet na pizzę, tak, piętnaście lat się znając i siedząc, nie, siedzą pierwszy raz obok siebie, na przykład po
Mhm.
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 piętnastu latach i wszyscy się boją śmiać, no to gdzie tu kreatywność? Kreatywność nie da się wymusić. Kreatywność trzeba inicjować i inspirować.
No dobrze, no bo on się boi fraternizacji, panie Arturze, bo mu na głowę wejdą, no bo co będzie, nie wiem, na ty z szefem, nie daj Boże.
Tak. Tak. To nie trzeba koniecznie przechodzić na ty, natomiast utrzymując taki dystans, tak.
Oczywiście, ale u nas jest problem, tak, problem jest z rozgraniczeniem tego. Poza tym to...
Poza tym, pani Malwino, impreza integracyjna, woda leje się strumieniami, a...
Ale podczas imprezy integracyjnej dzieją się też równe, również inne rzeczy.
Aha.
Pewne y, napięcia zamiecione pod dywan są rozwiązywane przez pracowników bardzo często, tak.
Mhm. Wychodzą. No właśnie, słyszałem o takiej imprezie w, w jednym z telekomów, mhm. gdzie służbowe samochody na parkingu ucierpiały, bo ktoś właśnie popił i frustracja z niego wyszła, więc wyszedł i swoim szefom a, gałęzią oderwaną z drzewa uszkodził kilka aut.
Mhm.
Ojoj,
A?
Czyli, czyli dochodzą pewne, pewne
samochody nie miały poczucia humoru. <laughs>
Duża korporacja,
zachowania, tak? Pewne zachowania, tak.
Tak, tak,
My
duża korporacja.
oczywiście.
jako personel unikamy z, z
Mhm.
Mhm.
takich typowych imprez integracyjnych. Wolimy na przykład y, proponować naszym, naszym klientom trening zespołów,
Mhm.
Zgadza się.
gdzie są elementy żartu i humoru, gdzie wcale nie musi kończyć to taką imprezą i
Mhm.
Czyli co?
taką integracją.
Y, trzeba jasno wyznaczać granice.
Cele i granice.
No,
Oczywiście.
Tak, musi wszystko określone.
bo a, przepraszam, ale ja wódkę przyję z przyja- piję z przyjaciółmi, tak?
Dokładnie.
A tu przyszedłem popracować. To jest taki sam zawód jak hydraulik, mikrochirurg mhm.
Mhm.
i księgowy. A, I pracuję tu odtąd dotąd, a potem wychodzę i mam własne życie.
Mhm. To zaplanowanie zabawy jest bardzo istotnym elementem strategii komunikacji i budowy kultury firmy.
Mhm.
Ona musi być adekwatna do tego, czym jest i jaką osobowość ma firma.
Mhm.
Wiadomo, że poza tym bardzo dużo firm, jest bardzo dużo rynku interesujących firm, które tworzą eventy, prawda?
Mhm.
Ale też ważne jest, aby one były dopasowane do potrzeb, tak? Nie każdy bawi się skacząc ze spadochronem, prawda?
No dobrze, dopasowane. A, dokładnie.
Nie każdy jest w stanie to przetrwać i rzeczywiście źle dobrana impreza, yy, narzędzie, tak, jakim jest w tym momencie impreza integracyjna, może być strzałem w stopę. Tak? Czyli to zaczyna psuć relacje w firmie.
No dobrze, ale jak to zrobić na etapie, nie wiem, już zastanej sytuacji, kiedy jest źle i kiedy ludzie patrzą na siebie wilkiem, a kiedy, nie wiem, donoszą na siebie, podkopują pod sobą dołki.
Pod, pod...
No to jest największy dramat.
No tak.
Człowiek nie pracuje efektywnie, bo okopuje się właśnie, patrząc za siebie bez przerwy, żeby nie dostał ciosu nożem w plecy.
Mhm. Dokładnie. Myślę, że tu się zgodzę z Pani opinią, że po prostu ciągle mamy tą odpowiedzialność osób decyzyjnych, żeby poszukały jednak profesjonalistów.
Tak. Mhm.
To też jest w Polsce niedoceniane, że takie spojrzenie z zewnątrz audytora
Zdecydowanie, tak.
Gdzie ich szukać?
osobowościowego.
Gdzie ich szukać? To jest pytanie.
No, ma pan ich przed sobą. <laughs>
Oczywiście każda...
No tak, tylko trener to jedno, tak. Natomiast mhm. państwo wychodzą, zostaje zespół, który musi ze sobą współpracować.
No właśnie tu się...
I właśnie to, co powiedziałem, musi. Nie chce, niestety, tylko musi.
Tak. No tu, tu jest... Jest jedno rozwiązanie, czego na przykład ja mam duże doświadczenie w Niemczech, prawie dwadzieścia lat. I jest rzeczą normalnym, że osoby zarządzające kształcą się na pewnych modelach i podnoszą swoje kompetencje.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tak,
I to jest to, co na przykład Persolog robi. Przenosimy to na pracodawców. Macie wiedzę, która kiedyś była zarezerwowana tylko dla korporacji i zróbcie z nią oby skutecznie.
Mhm. Oby skutecznie i oby z poczuciem humoru.
I z poczuciem humoru, jasne.
E, może nie Monty Pythonowskim, ale czeskim chociażby.
To, to czeskie nastawienie z bawerkami.
A, czyli z takim sympatycznym uśmiechem jak pani Malwiny. Malwina Użarowska, trener biznesu i ekspert komunikacji wewnętrznej oraz pan Artur Skucha, prezes Persolog Polska, trener menedżerów. E, humor ratuje nas nawet z największej opresji i mam nadzieję, że dzisiaj chociaż częściowo Państwo to udowodnili. Giełda komentarzy następna jutro o siedemnastej pięć.